Na znojną walkę, krwawy bój z wrogami. Każdego z nas sumienia wezwał głos. Przebojem iść, a los iść musi z nami. A jeśli nie, to przełamiemy los. Przebojem iść, a los iść musi z nami. A jeśli nie, to przełamiemy los. Życie lub śmierć rozdziela nam przypadek. Najwyższym prawem nam żołnierska cześć. Granatów huk, bojowych wypraw ślady, twardego życia twardą tworzą pieśń. Granatów huk, bojowych wypraw ślady, twardego życia twardą tworzą pieśń. Bo nasza pieśń nie pachnie rozmarynem, nie ma w niej dziewcząt ni pachnących ust. Jak nasze życie pachnie krwią i dymem, pieszczotą rąk karabinowy spust. Jak nasze życie pachnie krwią i dymem,
Próba poradzenia sobie z dwudziestoma drużynami, dwudziestoma dwoma drużynami na trasie, żeby na siebie nie wpadały, no i niestety jak zwykle ten sam kłopot. Ale myślę, że nie tylko chodziło o to, żeby zająć miejsce czołowe, ale po prostu o to, aby w jakiś wyjątkowy sposób, tak jak nasza gra, uczcić po prostu ten dzień. Więc już sam udział, myślę, w tej grze świadczył o tym, że, że patriotyzm jednak w tych szkołach odgrywa jakąś rolę.
Pani Agnieszka, nasza organizatorka, autorka gry. Trzymamy kciuki, żeby się wszystko udało.
Dzięki, pa!
a nasza pieśń popłynie aż do gwiazd. Mścicielska pięść wymierzy sprawiedliwość, a nasza pieśń popłynie aż do gwiazd. Bo nasza pieśń nie brzęczy kajdanami, kipi w niej bunt, nasz sprawiedliwy gniew. Ten przeciw nam, który nie idzie z nami. Hen w lesie płonie ognisko i słychać piosenkę szwadronu. A echo po lesie wciąż niesie i niesie piosenkę nas ludzi bez domu. A echo po lesie wciąż niesie i niesie piosenkę nas ludzi bez domu. Wesoło nam trzaska i błyska, nam ludziom spalonym bez domu. My zawsze do boju ochoczo staniemy do boju, nasz szwadron wciąż gotów.
My zawsze do boju ochoczo staniemy do boju, nasz szwadron wciąż go.
Generalnie wszyscy muszą wziąć gryps od więźniów, którzy tam są na, na, na wejściu. No i mogą nam spróbować coś gwizdnąć. Czy im się uda, czy nie uda, no to różnie może być. Co jeszcze ważne, to jest to, że możemy tutaj dostać również kontrolę jakby z U B. No tylko to zależy od tego, czy, że tak powiem, przekona nas ich aktorstwo. Nie zajmujcie czasu milicji, obywatelu.
Praca potrzebna.
Ech.
Zgłoszenie przyjęte.
No dobrze, dobrze, to będziemy czekać, jak tam się... E...
Wypraszamy uprzejmie.
Maszerują cicho, niby cienie, poprzez góry, lasy i pola. Niejednemu wyrwie się westchnienie, idą naprzód taka.
Szanowna Pani, jest Pani właśnie na bazarze, gdzie dokonuje się zakupu czarnorynkowego albo y, jabłuszek oficjalnego towaru, albo też czarnorynkowych puszek z, do, z darów UNRY.
Tak naprawdę scenariusz kształtował się cały czas, aż praktycznie do ostatniego momentu. Na początku mieliśmy taką koncepcję gry dosyć zamkniętej i ostatecznie po rozmowach z Jankiem, który opiekował się kadrą rekonstruktorów, stwierdziliśmy, że grę zupełnie otworzymy. Tak, żeby dać rekonstruktorom też szansę na to, żeby troszeczkę mogli wejść w pewną relację i pewną grę z uczestnikami.
Choć twardą była germańska dłoń, do boju ich parła ochota i zawsze zwycięstwo musiało być ich, bo to jest zapory piechota. I zawsze zwycięstwo musiało być ich, bo to jest zapory piechota. Teraz za drugiego.
Kuda idziecie? Na spacer idziecie. A dokąd na ten spacer idziecie?
Do lasku.
Do lasku. No w sumie jest las. Może nie kłamią. Może idą do lasu.
A skąd idziecie?
A do kogo idzie do tego lasu?
Oddychać.
Pooddychać. A nie dostarczać informacji?
A w ojczyźnie naszej socjalistycznej źle się oddycha?
Możecie nam wytłumaczyć, na czym polega wasze zadanie i co tutaj się dzieje przy tym, w tym punkcie u was?
Wylegitymowanie ich, opóźnienie ich oraz to jest ich kwestia w tym, że jak nas przekonają do tego, że przychodzą tylko, żeby pójść, nie wiem, na spacer i tak dalej. Zależy od grupy. Albo nam dadzą łapówkę, albo nam sprzedadzą historię lub odpowiedzą na wszystkie nasze pytania.
Szumi wicher w las makoszki nad wierzchami starych drzew. W dole partyzancki obóz, skąd ulata smętny śpiew. Śpiew ten to słowa tęsknoty za rodziną, domem swym.
który każdy
To jest stacja tak zwana strzelnica. Tutaj odbywa się strzelanie do celu. Mamy zamontowaną tarczę, mamy pana instruktora, który tutaj za wszystko odpowiada, za bezpieczeństwo i za celność strzałów naszych podopiecznych.
Z naszej szkoły w tym roku zaangażowanych było blisko osiemdziesiąt osób, nauczycieli i uczniów.
Drużyna, która do nas przyjdzie, musi znaleźć ubrania, konspiracyjne ubrania. Na przykład ten płaszcz.
ma jedyna, razem z wichrem niby ptak, uleć do...
Posterunkowy Dąbrowski, Komenda Stołeczna Milicji Obywatelskiej. Czy wiecie, jaki jest powód zatrzymania?
Nie?
A skąd? Ja też nie wiem, ale zaraz się coś znajdzie. Mam już gotowe blankiety. Co my tu mamy? Próba przekupstwa nie, imperialistyczna kontrabanda też nie. O, niepoprawne poglądy. Na pewno się coś znajdzie.
Powiedz jej tylko tyle, parę prostych, krótkich słów, że jej syn, polski partyzant, wesół żywy jest i zdrów, a dziewczynie czarnookiej, która czeka, tęskni, śni, powiedz, że tu pod tym drzewem serce moje do niej
I teraz tak, e, wyznaczamy północ.
Północ jest w moją stronę.
Tak, i teraz robisz zdjęcie.
prosto w twarz, że szlak boju poprzez las
Współpracujemy z panem Janem i jego rekonstruktorami praktycznie od samego początku, więc jakby mamy wypracowane metody rozwiązywania różnych trudności.
Zza Niemna idziemy zza Bugu. My z ziemi ojczystej wygnańcy, z miast naszych i z roli od pługu, pod strażą idziemy jak brańcy. Z miast naszych i z roli od pługu, pod strażą idziemy jak brańcy. Wróg nasze zagarnął wszak ziemię i wdarł się przemocą do domu. Bezdomne więc odtąd my plemię, bez dachu wśród burzy i gromu. Bezdomne więc odtąd my plemię, bez dachu wśród burzy i gromu. Lecz nic wszak nas burza porwała i grom wszak był naszym piastunem, więc myśl w nas się budzi zuchwała, by zerwać przymierze z piorunem.
Również bardzo dziękujemy zawsze e, e, wspaniałym organizatorom od pięciu lat, bo to jest piąta, e, piąte wydarzenie, Szkoła Podstawowa trzysta siedemnaście. No i e, moja instytucja, czyli Zespół Wolskich Placówek Edukacji Kulturalnej.
Często byliśmy lepiej przygotowani niż tego tak naprawdę wymagała sytuacja. Już w tej chwili mogę powiedzieć, że jesteśmy gotowi na to, żeby taką grę przeprowadzić w zasadzie dla dorosłych.
Bij bolszewika w każdej go postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg.
To przecież on kościami twoich braci brukował sieć swych niezliczonych dróg. To przecież on na Sybir gnał.
Jest naprawdę wspaniała atmosfera, wspaniały chór, wspaniała gra. E, po paru godzinach zmagań e, przybyliśmy tutaj. E, w, w trakcie naszej gry zmagaliśmy się z, z licznymi przeciwnościami. Wcielaliśmy się w rolę partyzantów. E, w trakcie trasy kontrolowali nas e, milicjanci.
Bardzo fajna gra.
Bardzo.
Mi się
Naj, chyba najbardziej role się podobały tych, y, jak odgrywali rekonstruktorzy.
Mhm. Jakie zadanie szczególnie zapamiętacie?
Zadanie?
Na pewno z komisariatem, bo najbardziej się pomyliliśmy.
Aha.
Bardzo fajnie było tak naprawdę. Czy problem mieliśmy tylko dosłownie jeden problem napotkaliśmy, że po prostu za późno przyszliśmy na stację milicji. Ale ogólnie gra bardzo, bardzo fajna.
I wielkie brawa dla chóru, który tutaj pięknie nam śpiewa.
Tak.
Dzieciaki się bardzo postarały.
Szumi bór, huczy las, wieje halny wiatr, górą od Turbacza aż po szczyty Tatr. Idzie w bój ognia brać, idzie wrogów brać, tu trajkoczą automaty, a tam walka na granaty. Ogień bije, ogień siecze, ubowcowi postrach niesie, stój wrogu, bo tu ognia las. Stój wrogu, bo tu ognia las. My żyjemy wesoło, chociaż burza wokoło, nie obchodzą nas łapanki ni ubowcy. Idzie w bój ognia brać, idzie wrogów brać, tu trajkoczą automaty, a tam walka na granaty. Ogień bije, ogień siecze, ubowcowi postrach niesie, stój wrogu, bo tu ognia las. Stój wrogu, bo tu ognia las. A kto chce rozkoszy użyć, niech do lasu idzie służyć. Lepiej zginąć na wolności, niż w niewoli zginać kości. Idzie w bój ognia brać, idzie wrogów brać. Tu trajkoczą automaty, a tam walka na granaty. Ogień bije, ogień siecze, ubowcowi postrach niesie, stój wrogu, bo tu ognia las. Stój wrogu, bo tu ognia las. Ogień bije, ogień siecze, ubowcowi postrach niesie, stój wrogu, bo tu ognia las.